Jak wyglądała według Ciebie sytuacja na rynku w dwa tysiące szesnastym roku?
dwa tysiące szesnasty rok był bardzo ciekawy, bo to był rok y, ogromnych wzrostów. Y, sprzedaż wielu przedsiębiorstw. Oczywiście mam tam jakiś wycinek, y, nie, nie, nie całość, natomiast z tego, co oglądaliśmy, y, bardzo duża część przedsiębiorstw, nawet ogromna większość, y, doświadczała znaczących wzrostów sprzedaży. Do tego stopnia, i to jest druga strona, bo jedni mieli success, drudzy mają challenge, to znaczy operacje i łańcuch dostaw, no, <laughs> ich zdolności zostały często przekroczone i w związku z tym terminowość dostaw zaczęła się sypać w wielu firmach.
Czy tego można się spodziewać w nadchodzącym dwa tysiące siedemnastym roku?
Kontynuacji tego, tak? No myślę, że tak, że jest możliwość, że coś takiego się stanie, że będzie drugi rok z rzędu bardzo dobrej sprzedaży, bardzo dobrych wzrostów. Jeżeli tak będzie, to będzie o tyle lepiej, że spora część firm w tej chwili w budżetach już się przygotowuje na, na inwestycje, albo już jest nawet w trakcie realizacji inwestycji i w konsekwencji będą miały większe zdolności produkcyjne. No, a to będzie oznaczało, że będzie łatwiej zrealizować zamówienia nadchodzące, jeżeli nadejdą.
Więc to nie jest jedyny możliwy wariant
No, <laughs> jak zwykle, nie? Nigdy nie ma jednego możliwego wariantu. Przy jednym możliwym wariancie można być pewny, że na pewno on się nie spełni. Natomiast w no, takim planowaniu długookresowym trzeba rozważyć różne możliwości. No, może być tak, że spowolni się tempo wzrostu i, i no, może być nawet taki okres stagnacji. No i oczywiście zawsze istnieje widmo, groźba kryzysu, który może, może wybuchnąć.
kryzysu, a dlaczego mielibyśmy go doświadczyć?
No, nie, nie, nie mówię, że będziemy go doświadczać, nie, oczywiście. I nikomu tego nie życzę, <laughs> sobie też. Natomiast y, są pewne symptomy, które wskazują y, na możliwość. Y, no, są rzeczy, które zwiększają prawdopodobieństwo, sytuacja polityczna, y, sytuacja gospodarcza na świecie, to, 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 to są takie czynniki zagrożenia, ryzyka. No, ale są też takie już wyraźne sygnały, które mogą prowokować kryzys. Może nie w przyszłym roku, ale w kolejnych. W Polsce taką sytuacją jest sytuacja na rynku pracy, takim symptomem. W tej chwili już wiele przedsiębiorstw walczy o pracowników. Bodajże już mówi się o tym, że trzy czwarte przedsiębiorstw ma problem z dostępnością właśnie siły ludzkiej do, do swojej produkcji, do swojej działalności.
No i to może odbić się rykoszetem, bo jak duży popyt spotka się ze słabą realizacją, bo maszyny będą, ale nie będzie kim ich obsługiwać, zamówienia zaczną, nie będą realizowane w czasie, no to może spowodować, zwłaszcza na rynku biznes to biznes, no falę, falę zmniejszenia popytu.
No i jak w tym wszystkim, w tych wszystkich sytuacjach ma się odnaleźć planowanie w łańcuchu dostaw w przedsiębiorstwach?
Znaczy, tu mamy jakby w, trzy rzeczy. Po pierwsze, po pierwsze trzeba ym, tak zdroworozsądkowo zobaczyć sobie, jak można się zachować w każdym z tych wariantów. Najgorsze jest to, że może wystąpić jeszcze czwarty, zupełnie inny, zupełnie inaczej się to może rozwinąć. Natomiast przynajmniej tyle można zrobić, co można zrobić. Możemy, możemy przygotować się na te, na te scenariusze, które nadchodzą. W przypadku wzrostu sprzedaży, to oprócz inwestycji trzeba się zastanowić, w jaki sposób obsłużyć taką większą ilość zamówień, bo to nie jest tylko kwestia maszyn, ale także na przykład przerobu samego planowania. Już nie mówię o zaopatrzeniu, o innych działach, które, które muszą też dać radę. Jeżeli chodzi o z, z kolei kryzys, to jedną z najważniejszych rzeczy, które będą w, które stoją firm w konfrontacji z kryzysem, to jest to, że z jednej strony ryzyko inwestycyjne, tych inwestycji, o których wspomniałem wcześniej, może to powodować, że firmy poniosą pewne koszty, jak spadną przychody, to te koszty zostaną, to będzie nadal ciążyć i w związku z tym to, co planowanie może w tej chwili zrobić, to jest pomóc w oszacowaniu ryzyka. Nie jesteśmy w stanie oszacować, jaka będzie sytuacja, a już na pewno nie przewidzieć dokładnie, jaka będzie sytuacja w przyszłym roku. Natomiast to, co jesteśmy w stanie, to oszacować ryzyko podjętych decyzji, kiedy one będą dla nas dobre, a kiedy stają się już niebezpieczne. No i jest jeszcze okres stagnacji, który jest ciekawym też wyzwaniem, bo firmy będą chciały rosnąć. A jak będą chciały rosnąć, to może się okazać, że typowe narzędzia takie marketingowe, sprzedażowe będą sprowadzały się do walki cenowej. Natomiast łańcuch dostaw, czy planowanie, już szczególnie, czy konkretnie, ma możliwość wglądu w to, co się dzieje po stronie klienta. Jeżeli się tym zajmiemy, to istnieje możliwość rozwiązania problemów klienta, a w ten sposób zdobycia jego serca, kieszeni, tym innych takich podobnych rzeczy. I to jest, to jest jakby jedna strona przygotowania, takiej zwykłej pracy planistycznej, jak rozważać scenariusze, jak je przewidywać. Druga strona to jest związana z tym, z planowaniem rozumianym szerzej, nie jako dział, ale jako to, co się dzieje w całej firmie. Ciekawostką jest to, że firmy, które napotykają na niespodziewane sytuacje, dzielą się na dwa rodzaje firm. Te, które potrafią sprawnie zareagować i poradzić sobie z takimi wydarzeniami, I te, które mają z tym duże kłopoty. Te, które sprawnie reagują, pierwszy, na pierwszy rzut oka widać, że one nie wpadają w panikę. Ludzie się zbierają razem, mówią, o słuchajcie, wybuchła tu nowa jakaś niespodziewana rzecz, co my z nią zrobimy? A bardzo często w tych firmach nawet pada pytanie, jak możemy to wygrać? Co można zrobić? Wiedzą doskonale, że konkurencja ma podobny problem, jeżeli nie identyczny, więc jeżeli oni znajdą odpowiedź, to, jest, to są w stanie zdobyć dużą przewagę. Czym się charakteryzują, skąd, skąd się biorą te firmy? To nie jest jakiś tam przypadek, że te firmy tak się zachowują. Te firmy są, mają zespoły, które są bardzo dobrze zgrane, doświadczone w tego typu sytuacjach, w reagowaniu. W, one wiedzą, że y, sytuacje niespodziewane się zdarzają i trzeba być na to gotowym. W razie ich wystąpienia trzeba sposób, w, w sposób rozsądny do nich podejść. To są firmy, które, zespoły, które zdobyły doświadczenie, bo przeszły takiego typu kryzysy, przetrwały je, ale są też to zespoły, które nie tylko uczą się na podstawie doświadczeń y, takich bolesnych, ale także uczą się na podstawie planowania. Bo planowanie jest doskonałym miejscem, w którym można y, rozważać, jak się zachowamy w różnych wariantach rozwoju sytuacji, chociażby w tych trzech scenariuszach, o których wspomniałem. Co byśmy zrobili, gdyby one wyszły? A takie rozważanie to nie jest nic innego. Planowanie nie jest niczym innym, jak zdobywaniem doświadczenia na, na zdarzeniach, które nie tylko jeszcze nie miały miejsca, ale które nie muszą mieć miejsca. Doświadczenia, które kosztuje najmniej.